Kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj będzie taki jakby vlog z mojego dnia, ponieważ będę jechała z moimi wszystkimi hobby horsami na tor hobby horse do Gigantei, więc możecie wpadać. Koniury już mam tutaj osiodłane, kantarka, Melody, Norcz się znowu przewraca, tak samo jak William, jak też osiodłany. No i tu były konie, które przed chwilą osiodłałam, dlatego teraz leżą na ziemi. I no zaraz wszystkie pakujemy i no o 13 wyjeżdżamy, więc już za niedługo. Jesteśmy ogólnie na miejscu, tutaj są moje wszystkie konisie położone na takim fajnym płotku. Zaraz wam pokażę, jak to się mniej więcej prezentuje. Przeszkody są mniej więcej takie, są fajne, bo właśnie się tak no wyciąga, więc to jest też na plus. No i jest dużo tych przeszkód, no. Więc zaraz sobie idziemy na rozgrzewkę z Norczusiem i oczywiście wam coś z tego nagram. Z góry mniej więcej tak się prezentuje ten cały tor. Jest tutaj mega, mega fajnie, więc polecamy tutaj przyjechać.
Hey, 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 lover, you don't have to be a star. Hey, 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 lover, I love you just the way you are. For love is just the same in a fortune or fame. Just give me true love and understanding. True love and understanding. Hey, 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 lover, you don't have to be a king. Hey, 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 lover, you don't have to have a thing. For I'll be satisfied long as you are my guide. Just give me true love and understanding. True love and understanding for the rest of my days. Well, you won't have to worry. Life's a problem in my hands. But if you really, really love me, in my heart you'll be a big man. Hey, lover, won't you treat me right and be with me tonight? Just give me true love and understanding. True love and understanding for the rest of my days. Well, you won't have to worry. Life's a problem in my hands. But if you really, really love me, in my heart you'll be a big man. Hey, lover, won't you treat me right and be with me tonight? Just give me true love and understanding. True love and understanding.
Nie sobie na razie poskakaliśmy, nie chcę na razie Norcza męczyć bardziej, więc myślę, że wejdziemy na Williamka. Zmęczyłam się jak to. I ustawimy sobie tutaj takie już, no, trochę wyższe. No. Trenujemy też ogólnie sobie parkour, ale troszeczkę takie właśnie mniejsze, bo to będę wam nagrywa z GoPro. No. Ustawiłam sobie parkurkę i będziemy sobie teraz jechać z Williamkiem. To jest moja cała ekipa konisiów. Się na szybko rozgrzejemy z Wilkiem i lecimy na parkura. Super. No i już sobie wstępnie z Williamkiem skończyliśmy skręt lecę na koniec i teraz bierzemy Melody. Ona ma to głowie od Backstreet Boya, która jest na sprzedaż, ale to tylko na dzisiaj, ponieważ nie miałam w czym z nią jechać, a na kantorze kolejny raz już nie chciałam.
Ogólnie to było już na tyle w tym odcinku. Oczywiście wpadajcie do Gigantei, tam jest bardzo fajnie. I za tydzień w sobotę, 19 lipca, będzie oficjalne otwarcie tego toru i macie wstęp tam za darmo, więc możecie sobie tam trochę siedzieć. Zaczyna się to o 10. Możecie spotkać tam mnie, bo ja tam na pewno będę, więc będziecie mogli sobie ze mną troszkę potrenować i no ogólnie wszystko. Ale jeżeli będziecie chcieli zwiedzać inne atrakcje, które tam są, to już niestety będziecie musieli zapłacić, ale ogólnie to już byłoby na tyle, więc dajcie łapkę, subika i to na tyle, bye!